Parę słów, bo większość jakby treści została powiedziana w poprzednim punkcie, który się w pewien sposób pokrywał z częścią treści. Krótko reasumując, sytuacja budżetu jest korzystna. Uruchamiamy kolejne korzystne elementy, które powodują, że poprawia się nasza sytuacja ekonomiczna. Budżet został wykonany w praktycznie w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach, więc tak jak należy. Wyniki na koniec były lepsze niż zakładane były na początku roku, więc w kontekście tego budżetu można powiedzieć, że no ciężko tutaj znaleźć jakieś elementy, które są negatywne. Oczywiście zawsze może być lepiej, zawsze może dojść do doskonałości, ale myślę, że biorąc pod uwagę, że na ten pierwszy rok mieliśmy budżet, jaki mieliśmy, to, to możemy być dumni, że tak, no nam to bardzo dziękuję.
Dziękuję. siódmym ustęp pierwszy punkt drugi Statutu Gminy Police. Zgodnie z artykułem dwieście siedemdziesiątym ustęp czwarty ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych do kompetencji organu stanowiącego jednostki samorządu terytorialnego należy rozpatrzenie i zatwierdzenie sprawozdania finansowego jednostki samorządu terytorialnego wraz ze sprawozdaniem z wykonania budżetu w terminie do dnia trzydziestego czerwca roku następującego po roku budżetowym. Na posiedzeniu w dniu dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku Komisja Rewizyjna Rady Miejskiej w Policach rozpatrzyła pozytywnie i zaopiniowała sprawozdanie finansowe Gminy Police za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Sprawozdanie z wykonania budżetu Gminy Police za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok wraz z opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej w Szczecinie. W tym sprawozdaniu tutaj przeczytamy numer uchwały. Uchwała numer K pięćdziesiąt osiemdziesiąt dwa cztery dwa tysiące dwadzieścia pięć składu orzekającego Regionalnej Izby Obrachunkowej w Szczecinie z dnia osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie wydania opinii o sprawozdaniu z wykonania budżetu Police za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok wraz z informacją o stanie mienia. Biorąc powyższe pod uwagę, wnosi się o zatwierdzenie przedstawionych przez burmistrza Polic sprawozdań, to jest sprawozdania finansowego Gminy Police za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty oraz sprawozdania z wykonania budżetu Gminy Police za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Dodam jeszcze, że komisja obradowała w pełnym pięcioosobowym składzie. Wszyscy radni głosowali za przyjęciem. Dziękuję.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Dziękuję również szanownej komisji za pracę i wyrażenie opinii w przedmiocie tej uchwały z dnia dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie zatwierdzenia sprawozdania finansowego wraz ze sprawozdaniem z wykonania budżetu gminy Police za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok na podstawie przepisów prawa. Rada Miejska w Policach uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Po zatwierdzeniu, po rozpatrzeniu zatwierdza się sprawozdanie finansowe gminy Police za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty wraz ze sprawozdaniem z wykonania budżetu gminy Police tego porządku obrad. Dziewiątego. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia absolutorium burmistrzowi Polic. Ponownie, szanowni państwo, pozwólcie, że zaczniemy procedurę od odczytania.
Odczytania uchwały Regionalnej Izby Obrachunkowej w sprawie wydania opinii z artykułu osiemnaście a ustawy z dnia ósmego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku o samorządzie gminnym e, oraz artykułu dwieście siedemdziesiąt ustęp dwa i ustęp trzy ustawy z dnia dwudziestego siódmego sierpnia dwa tysiące dziewiątego roku o finansach publicznych. Komisja Rewizyjna po rozpatrzeniu sprawozdania finansowego, sprawozdania z wykonania budżetu wraz z opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej o tym e, sprawozdania oraz informacji o stanie mienia opiniuje wykonanie budżetu gminy i przedstawia organowi stanowiącemu jednostki samorządu terytorialnego wniosek w sprawie absolutorium do organu wykonawczego. Wniosek Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej w Policach z dnia dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie udzielenia burmistrzowi Polic absolutorium z tytułu wykonania budżetu gminy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku został przekazany do Regionalnej Izby Obrachunkowej w Szczecinie w dniu dwudziestego siódmego maja bieżącego roku. Z treści wniosku przedłożonego wraz z uzasadnieniem wynika, że Komisja Rewizyjna rozpatrzyła wymagane prawem dokumenty i w oparciu o wynikające z tych dokumentów dane pozytywnie zaopiniowała wykonanie budżetu za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok oraz wystąpiła do organu stanowiącego z wnioskiem o udzielenie absolutorium. Wskazane okoliczności uzasadniają ocenę, iż wniosek Komisji Rewizyjnej w sprawie absolutorium sporządzony został zgodnie z powołanymi przepisami prawa na podstawie ustawowo określonych przesłanek i w ustawowo określonym terminie. Powyższe stwierdzenie determinuje z kolei pozytywną opinię składu orzekającego w przedmiocie przedłożonego wniosku. Wniosek Komisji Rewizyjnej w zakresie dotyczącym merytorycznej oceny wykonania zadań budżetowych nie podlega opiniowaniu przez skład orzekający Regionalnej Izby Obrachunkowej w Szczecinie. Do oceny wykonania zadań uprawniony jest wyłącznie organ stanowiący samorządu terytorialnego. Skład orzekający, skład orzekający opiniując przedmiotowy wniosek ograniczył się do oceny prawidłowości wypracowania tego wniosku przez Komisję i rozważenie, czy jego podstawę stanowią ustawowe przesłanki, czyli ocena wykonania budżetu. Od niniejszej uchwały na podstawie artykułu dwudziestego ustęp jeden ustawy o regionalnych izbach obrachunkowych służy odwołanie do Kolegium Izby w terminie czternastu dni od dnia jej doręczenia. Podpisano przewodnicząca składu orzekającego Sylwia Litman, podpisano kwalifikowanym podpisem elektronicznym. Szanowni Państwo, tak wygląda uchwała Regionalnej Izby Obrachunkowej. Poproszę przewodniczącego Komisji Rewizyjnej radnego Waldemara Bubiłka o zabranie głosu. Bardzo proszę, panie radny.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, projekt uchwały przedkłada Komisja Rewizyjna Rady Miejskiej w Policach. Uzasadnienie do projektu uchwały znajduje się we wniosku Komisji Rewizyjnej o udzielenie absolutorium. Zgodnie z artykułem dwieście siedemdziesiątym pierwszym ustępem pierwszym ustawy o finansach publicznych organ stanowiący jednostki samorządu terytorialnego obejmuje uchwałę w sprawie absolutorium po zapoznaniu się z następującymi dokumentami. Sprawozdanie z wykonania budżetu jednostki samorządu terytorialnego, sprawozdaniem finansowym, opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej, informacją o stanie mienia jednostki samorządu terytorialnego, stanowiskiem Komisji Rewizyjnej.
Komisja rewizyjna stwierdza, iż wymienione wyżej dokumenty zostały przedłożone Radzie Miejskiej w ustawowym terminie. Były one szczegółowo analizowane przez Komisję Rady Miejskiej. Ostateczną opinię o wykonaniu budżetu za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok wydała Komisja Rewizyjna i przedłożyła wniosek o udzielenie absolutorium w dniu dwa tysiące, w dniu dwudziestego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jednogłośnie.
Bardzo dziękuję, panie przewodniczący. Dziękuję również całej komisji za tę opinię. Szanowni Państwo, otwieram dyskusję w przedmiocie tej uchwały. Bardzo proszę, kto zechce zabrać głos, proszę o taką informację. Uchwała Rady Miejskiej w Policach z dnia dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w sprawie udzielenia absolutorium burmistrzowi Polic. Na podstawie przepisów prawa Rada Miejska w Policach uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Udziela się burmistrzowi Polic absolutorium z tytułu wykonania budżetu za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Paragraf drugi. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Bardzo proszę Panie i Panów Radnych o głosowanie poprzez przyciśnięcie odpowiedniego przycisku na swoich tabletach. Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, informuję, iż uchwała dotycząca udzielenia absolutorium burmistrzowi Polic została przyjęta głosami dwudziestu radnych. Nikt nie był przeciw, jedna osoba się wstrzymała. Gratuluję, panie burmistrzu. Bardzo proszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, no bardzo jest mi miło, bardzo Państwu dziękuję za, za to wotum zaufania i za absolutorium, które zostało dzisiaj właśnie mi udzielone. E, przyznam Państwu, że no ten pierwszy rok nam minął tak całkiem szybko i całkiem tak treściwie, czasami aż można zgubić tą rachubę czasu, ale mam wrażenie, że się dzieje bardzo wiele i te, te zmiany są bardzo widoczne i myślę, że dla każdego bardzo takie inspirujące. Mam nadzieję, dają taką, takie poczucie i nadzieję uczestniczenia w czymś takim bardzo, bardzo wartościowym i, i przyjemnym i pożytecznym. E, bo powiem, obserwują nas niektórzy z góry, z różnych miejsc, sąsiad, sąsiedzi i jakby nie mogą troszkę zrozumieć tego naszego fenomenu polickiego, że jakby tak usiedliśmy sobie pewnego dnia i stwierdziliśmy, że teraz będziemy się skupiać na interesie gminy, na pożytku naszych mieszkańców, na rozwoju, na sprawach ważnych. Mimo iż czasami ta ilość tych spraw jest taka, że powoduje, że człowiek gdzieś się troszkę zakręci, może zgubi to, ten element takiego azymutu, co jest istotne, co jest nieistotne, ale szybko jednak wracamy i szybko, szybko przystępujemy dalej do tej pracy, którą naszym mieszkańcom obiecywaliśmy i tym bardziej mówię, jest to wdzięczne, że te efekty widać i to cieszy. Przepraszam, jeżeli dla niektórych jest to czasami zbyt, zbyt filozoficzny, albo zbyt wymagający, albo zbyt zasadniczy, no niestety mam taką, takie, takie mam cechy charakteru, ale tylko w dobrej wierze i, i, i z sympatii przeważnie. Raz jeszcze bardzo dziękuję i liczę, że ten kolejny rok między nami będzie równie pozytywny i, i, i wartościowy i równie twórczy. Dziękuję bardzo raz jeszcze.
Bardzo dziękuję, panie burmistrzu. Szanowni radni, przechodzimy do punktu dziesiątego porządku.